Wielu ludzi deklaruje się dzisiaj jako ludzie wierzący, mówią wierzę w Boga, ale czy to jest ten rodzaj wiary, o którym mówi do nas Słowo Boże? O tym w kwadrancie ku ze Słowem. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransie ze słowem. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Za mną intensywne dwa dni na forum charyzmatycznym w Łodzi. Pewnie część z was też z nami była i w ogóle chciałbym Wam też podziękować za to, że jesteście. Bo na ostatniej modlitwie o uzdrowienie w Warszawie było was ponad 4000 ludzi online, więc to jest wielka sprawa, że łączycie się z nami, modlicie się. I jeśli chcecie, żeby te kwadransiki też docierały szerzej, dalej do tych wszystkich, którzy jeszcze o Panu Bogu nie słyszeli, to może się nie spodziewacie, ale Wasze kliknięcie lajka tutaj na dole może, może pomóc naprawdę dotrzeć do, do wielu, wielu ludzi. Dodanie komentarza wydawałoby się nic takiego wielkiego. To wszystko sprawia, że zasięgi rosną. Jeśli chcecie pomóc, żeby te kwadransiki sięgały dalej, to co odcinek możecie od razu klikać lajka. I lecimy dalej. Także kochani, na tych spotkaniach ostatnich działo się bardzo wiele. Dostaliśmy, tak jak już pewnie część z Was słyszała, dokumentację medyczną uzdrowienia 4-centymetrowej torbieli. Było to też o tyle mocne, że osoba, która była na chwałę mu, bo to się wydarzyło, na chwałę mu, więc módlcie się też o nasze wydarzenie 24-5 sierpnia. Już niebawem, mam nadzieję, podamy Wam więcej informacji. Już niebawem też, mam nadzieję, że ruszą bilety. E, więc bądźcie czujni, módlcie się, obserwujcie też to wszystko, co dodajemy z chwała Mu. Bo właśnie na tym wydarzeniu e, Krzysiu Zowiński z naszej wspólnoty miał słowo, że Pan Bóg uzdrawia osobę, która ma guza w podbrzuszu. I on mówi dzisiaj, Bóg mówi do Ciebie, że Cię widzi. Ta kobieta powiedziała, ja tego dnia zadawałam pytanie Bogu, czy Ty nie Boże, widzisz? I ten, słuchajcie, torbiel zniknął, i to jest naprawdę wielka rzecz. I chcę Wam też pokazać krótkie świadectwo z ostatniej niedzieli, nie z niedzieli, ale z o uzdrowienie, która się odbyła w środę, nie w niedzielę, w Warszawie. Też jest ono niezwykłe, to świadectwo, bo łączy się ze Słowem, które Pan Bóg dał chwilę wcześniej, także sami zobaczcie. Wierzę, że Pan przychodzi do jakiejś osoby, która miała problemy z ze wzrokiem i mam wrażenie, że to jest jakaś świeża sprawa, jakby ślada dzień albo na dniach to się działo albo to się ma zadziać że potrzebujesz okularów, mam wrażenie albo, albo soczewek i jest jakaś zmiana, która się dokonuje albo z nienoszenia niczego do czegoś albo z, z jednego do drugiego i to się dzieje teraz jakoś w tym czasie i wierzę, że Pan chce dotknąć Twojego wzroku teraz. Więc niech w imieniu Jezusa te oczy widzą, niech będą zdrowe. Niech wszelka wada wzroku będzie uzdrowiona. Niech wszelka wada wzroku zniknie w imię Jezusa. To świeża sprawa w pierwszych Twoich słowach. Miałam problem z lewym okiem. Nie łapałam kontrastu, nie mogłam się w ogóle światło patrzeć. Mam stwardnienie w ogóle rozciane. I to są takie jakieś... Żebyś nie musiała patrzeć z tyłu na mnie. To jest ciekawe, czyli to jest z tego słowa poznania, które miałem słowo poznania o tym, że Pan Bóg przychodzi do oczu, do problemów, to jest jakiś świeży temat, jeśli chodzi o albo okulary, albo o soczewki, tak? To powiedz, jak to się u ciebie, co się zadziało i jak to odbierałaś? Na tyle świeża sprawa, że to dopiero trzy dni nie mogłam sobie dać rady z okiem. Dopiero wizytę mam na wrzesień do ukulisty. Wiem, że jest strasznie rozciana i się będą takie rzeczy działy, ale w tym momencie polały mi się łzy i to niesamowicie. Nie płakałam, tylko się lały. I widzę na 100%. A wcześniej jak było? Ale ani w, te, w telefon komórkowy nic, zero, ani w takie światło. Czyli ja to podsumuję i zaraz pójdziemy najwyżej dalej. Czyli tak, chorujesz na stwardnienie rozsiane, z powodu stwardnienia rozsianego masz problem z okiem, między innymi? Miałam różne problemy i szczerze mówiąc, trzeci raz coś takiego przeżywam na mszy świętej Okej, okay. Czyli były problemy z tym okiem przez stwardnienie rozsiane, i to był problem na tyle, że nie widziałaś wyraźnie, to po pierwsze. Po drugie, nawet musiałaś zasłaniać to oko, bo raziło w twoje oko, tak? Światło bardzo mnie bolało. I nagle co? To oko zaczęło podczas modlitwy uzawić, tak? Łzy mi się lały równo. I, I jaka jest teraz różnica? Widzisz wszystko? Widzę na 100%. Widzisz na 100%. Chwała panu za to, zaklęćmy dla pana. Czyli powiedzmy, wcześniej patrzyłaś na co patrzyłaś, powiedzmy wcześniej na. Raczej się wzbraniałam opatrzenia bezpośrednio w światło. Czyli patrzyłaś w dół, żeby nie patrzeć na światło, tak? To mnie denerwowało i cały czas musiałam myśleć, gdzie mam patrzeć. O. A teraz patrzysz wszędzie i jest dobrze. Jest, okay. Chwała Panu za to. Dzięki Ci, Jezu. Dzięki. Był też ból przy dotyku. Teraz tego bólu nie ma. Okej, okay, więc pomodlimy się teraz jeszcze. Ja miałam wrażenie, jak mówiłeś to słowa, że to są bezpośrednio do mnie i mnie tak zalało łzy, że... Ja po prostu wiedziałam, że to jest dla mnie. Tak, to, to było bardzo takie mocne słowo, bo ja jakby słyszałem, jak Duch Święty mi pokazywał, mówił, że to jest bardzo świeża sprawa, że to jest coś bardzo świeżego i ze wzrokiem, i że to jest kwestia właśnie dni i, i tak dalej. Więc to jest to, co ty powiedziałaś trzy dni. Okej, okay, więc pomodlimy się, skoro Pan Bóg cię podświetlił, a propos, to pomodlimy się. Udało już mi się trzeci raz. To chwała Bogu za to. Pomodlimy się, żeby to stwardnienie rozsiane odeszło. Mamy też takie świadectwo, modliliśmy się w Lublinie kiedyś, to tak na zbudowanie Twojej wiary, bo to jest ciężka choroba. W Lublinie mieliśmy dziewczynę, która przyszła na spotkanie, była wniesiona przez swoją rodzinę, bo chorowała na stwardnienie rozsiane i ona już nie mogła chodzić. I po modlitwie o uzdrowienie, tylko dokończę, po modlitwie o uzdrowienie ta dziewczyna nagle zaczęła stać sama, zrobiło się poruszenie w kościele, wszyscy z całej rodziny zaczęli płakać, bo zaczęła normalnie chodzić. I odezwała się, bo to Ukrainka wróciła do Ukrainy, ale odezwała się, że wróciła do lekarzy i te zmiany, które miała w mózgu się cofnęły, co lekarze powiedzieli, że to jest niemożliwe. Więc chcemy się teraz pomodlić za ciebie, żeby to stwardnienie rozsiane zniknęło. Nie tylko przez ten ob objaw jeden, ale żeby to, to stwardnienie zniknęło. Także wyciągnijcie też swoje ręce. Przypomnisz swoje imię? Agnieszka. Możesz tam stanąć. Troszobok. Stań przedem do mnie, jakbyś mogła być nam wygodniej. Zamknij swoje oczy. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za to, co uczyniłeś. Za ten wzrok, który przywróciłeś. I dziękujemy Ci za tę łaskę, którą jej dałeś. My dzisiaj nie zgadzamy się, Panie, na to stwardnienie rozsiane, nie zgadzamy się na tę chorobę w układzie nerwowym też. Niech w imieniu Jezusa Chrystusa wszystko wróci do normy, niech jej układ nerwowy będzie uzdrowiony, niech to stwardnienie rozsiane będzie uzdrowione i w imieniu Jezusa pieczętujemy teraz to uzdrowienie oka, niech te nerwy wzroku, niech jej wzrok będzie całkowicie sprawny, w pełni zdrowy. I dziękujemy Ci, Panie, za to, co dla niej uczyniłeś. Wypełnij ją swoim duchem, wypełnij swoją mocą. I dziękujemy Ci za łaskę, którą dajesz zupełnie za darmo. Oddajemy Ci chwałę i cześć i uwielbienie. Bądź zdrowa w imię Jezusa. Amen. Amen. Niech Cię Bóg błogosławi. To jest niezwykłe, słuchajcie, że Pan Bóg do nas mówi, jak bardzo wyraźnie i konkretnie do nas mówi. E, I te rzeczy, o których słyszymy e, w Słowie Bożym, możemy widzieć, że dzieją się dzisiaj na naszych oczach. I chciałbym, byśmy dzisiaj weszli w głąb tego słowa, które mamy dzisiaj do przeczytania. To jest dzieje apostolskie to są dzieje apostolskie, czwarty rozdział od 9 do 12 wersetu, i później sprawnie przeskoczymy jeszcze do drugiego fragmentu. To jest słowo na dzisiaj. Jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, bo apostołowie są prześladowani i przesłuchiwani w tym momencie za to, że uzdrowili chromego w imię Jezusa, to niech będzie wiadomo Wam wszystkim i całemu Domowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że przez Niego ten człowiek stanął przed Wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni." Jesteśmy w czasie dziejów apostolskich w Kościele, czytamy w liturgii słowa o apostołach, którzy są po wylaniu Ducha Świętego. Duch Święty stąpił na Kościół i apostołowie głoszą Chrystusa Zmartwychwstałego. Chrystusa nie ma na ziemi fizycznie, bo wstąpił do nieba, ale jest obecny, tak samo obecny e, przez wiarę w Niego i przez Ducha Świętego, którego otrzymali apostołowie i otrzymują wierzący w Niego. O tym czytamy w dziejach apostolskich. I wszyscy się dziwią, że ci prości ludzie, ci prości apostołowie głoszą z taką odwagą, że głoszą z takim przekonaniem, że głoszą z taką pewnością o tym, że Chrystus żyje, że On dalej żyje, że On umarł, z martwych wstał i żyje. I tym, temu odważnemu głoszeniu towarzyszą znaki. I zobaczcie, że to jest pierwsze przesłanie, i to jest najważniejsze przesłanie, które niosą apostołowie. Uwierz w Jezusa, będziesz zbawiony. Tak zareagowali takim pytaniem w kierunku Piotra, kiedy Piotr, napełniony duchem świętym, głosi katechezę, głosi tak naprawdę kerygmat, głosi Ewangelię o Jezusie. I oni pytają, co mamy zrobić, żeby się zbawić. Uwierzcie w Pana Jezusa i dajcie się ochrzcić, mówi, mówi Piotr. Pierwszym krokiem jest wiara w Jezusa. I dzisiaj o tej wierze mówimy. E, Święty Piotr mówił: Uwierzcie w Jezusa, a, e, a otworzycie się na to zbawienie, które On przygotował dla Was, otworzycie się na to zbawienie, które On wykupił na krzyżu. I dzisiaj zadajemy sobie pytanie: czym jest wiara? Czym jest tak naprawdę wiara, o której tutaj mówimy? Bo dziś wielu ludzi mówi wierzę. Dzisiaj wielu ludzi mówi, jestem wierzący. E, mówią to ludzie na ulicach. Często ma się, e, no nie wiem, jakieś statystyki, które otwieramy. E, coraz mniej ludzi jest w kościele, a wydawałoby się, że ciągle ludzie mówią, że wierzą. E, jak to jest? O jakiej wierze my dzisiaj mówimy? Czy możemy powiedzieć sobie, że ta wiara, o której rozmawiamy i mówimy, że wierzymy, jest tą wiarą, o której mówi Biblia? Bo wiara mówi o, Biblia mówi o wierze, która daje zbawienie. Więc musimy mieć pewność, że mówimy o tej samej wierze, jeśli chcemy być zbawieni. I do tego nam pomoże fragment z listu świętego Jakuba, drugi rozdział, od 14 do 19 wersetu. I co mówi Jakub? Tu są bardzo mocne słowa. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brakiem codziennego chleba, a ktoś z was powie im, idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie dosyta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, jest martwa, sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć, ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz. Lecz także i złe duchy wierzą i drżą. To jest mocny fragment, w którym święty Jakub mówi nam: Demony też wierzą i drżą. Demony też wierzą, że jest Jezus. Demony znają Jezusa. Zły duch wie, że Jezus jest. Że jest realny, że jest żywy, ale taka wiara nie przynosi złym duchom ratunku, zbawienia. Złe duchy będą potępione na wieki, mimo że wierzą. Więc zobaczcie, o jakiej wierze mówimy. Dzisiaj mam wrażenie, że często, kiedy mówi się tak, wierzę w Boga i się dopowiada bardzo często, wierzę, ale nie praktykuję, wierzę, ale nie chodzę do kościoła, wierzę, ale to jest moja prywatna sprawa. To nie ma za dużo wspólnego z tą wiarą, o której czytamy tutaj. To ma więcej wspólnego z wiarą, o której Jakub mówi względem demonów. One też wierzą, ale to w żaden sposób nie zmienia ich działania i postępowania. Wiara, która nie zmienia Twojego i mojego postępowania, jest po prostu martwa. Trup jest trupem. Żywy człowiek jest żywym człowiekiem. I nie da się powiedzieć, że ktoś jest półtrupem, półżywym człowiekiem. Więc jeśli wierzysz, to pojawią się w Twoim życiu uczynki zgodne z wiarą. Jeśli wierzysz, to będziesz wypełniał Boże Słowo. Jeśli wierzysz, to będziesz tak naprawdę częścią Kościoła, bo Chrystus nas zaprasza do Kościoła. Chrystus nas zaprasza do wspólnoty wierzących. Czytamy dzieje apostolskiej, że wszyscy wszystko mieli wspólne. Oni spotykali się, oni się codziennie spotykali. Nieraz w tygodniu, co dzisiaj często się uznaje za heroizm. Oni spotykali się każdego dnia na modlitwie, na łamaniu chleba, na wspólnej Eucharystii. I dzisiaj potrzebujemy sobie zadać pytania, czy moja wiara jest wiarą, o której mówi Słowo Boże, że ta wiara przyniesie mi zbawienie, czy moja wiara jest bardziej wiarą podobną do wiary demonów, o której mówi tutaj święty Jakub? To jest mega mocny fragment, który potrzebujemy dzisiaj usłyszeć, abyśmy zadali sobie właśnie to pytanie. Czy moja wiara przynosi owoce? Czy moja wiara przynosi um, jakieś rezultaty w moim życiu? Czy ją widać? Bo wiara, której nie widać, nie jest wiarą, o której mówimy. Nie jest wiarą, o której mówi Pismo Święte. Nasza wiara powinna być widoczna. I nie chodzi tu o to, żeby być teraz e, jakimś tutaj pysznym, zarozumiałym czy jakkolwiek innym, ale żebyśmy e, wierząc, dawali świadectwo tej wierze. Uważam, że jeśli spotkasz Jezusa i uwierzysz w Jezusa, nie będziesz umiał o nim nie mówić, bo nie da się przeżywać największej radości w życiu i o niej nie mówić. To jest trochę jak rodzi się małe dziecko i wszyscy chcą każdemu powiedzieć o tym, że urodziło ci się dziecko. Kiedy wziąłeś ślub, wszystkim chcesz powiedzieć, wszystkich zaprosić na Twoje świętowanie, co dopiero ze zbawieniem wiecznym, które otrzymałeś. Nie można o tym nie mówić, nie można się tym nie dzielić, nie da się nie zauważyć człowieka, który prawdziwie żyje zbawieniem, które przynosi Jezus, który prawdziwie wierzy w Jezusa. Więc dzisiaj, słuchajcie, zadajmy sobie takie pytanie. Jaka jest moja wiara tak naprawdę? Czy moja wiara jest wiarą, która wydaje owoce i przynosi uczynki, i zmienia życia nie tylko moje, ale życia innych ludzi? O to się będziemy za chwilkę modlić i chcę wam powiedzieć po tych doświadczeniach i świadectwach, o których sobie powiedzieliśmy na samym początku, e, doświadczeniach uzdrowienia, można doświadczyć uzdrowienia, można doświadczyć spotkania z Bogiem, ale to jest zawsze, mówię, tylko początek. Pytanie, które jest najpoważniejsze, pojawia się po uzdrowieniu, po dotknięciu przez Pana Boga, co zrobisz z tym, co dostałeś? Czy powiesz, tak, Panie, dałeś mi doświadczyć swojej łaski, więc ja teraz mówię Ci tak, na Twoją wolę, na Twoje plany, dotknąłeś mnie swoją miłością, ja pójdę za Tobą i chcę wierzyć, to znaczy. E, być z ludźmi wierzącymi, nauczyć się czytać Twoje słowo i żyć zgodnie z tym słowem. Chcę dzisiaj poddać tobie swoje życie, wyjść z grzechu, zostawić ten grzech, bo ty mi dajesz siłę przez wiarę w ciebie, żebym żył nowym życiem. Czy może powiesz, już mnie nie boli ręka, guz zniknął, zacząłem widzieć, ale wracam do starego życia, bo przecież wierzę. Nie tędy droga i chcemy Cię pani, o to dzisiaj poprosić. Byś wzbudził w nas wiarę, która zmienia nasze życie, byś wzbudził w nas wiarę, która zmienia nasze uczynki, i byśmy byli prawdziwie tymi, którzy mogą powiedzieć, tak, wierzę w Jezusa, wierzę i idę za Nim. I kiedykolwiek pojawi się w naszym życiu coś niezgodnego z Twoim Słowem i niezgodnego z Twoją wolą, Panie, byśmy umieli przemieniać nasze życia, a nie dostosowywać Słowo do tego, co nam się wydaje za słuszne. O to dzisiaj Cię prosimy, daj nam miłość do Słowa Bożego, daj nam miłość do Twoich słów i do Twojego Ducha Świętego, abyśmy żyli z Nim i szli dalej niż byliśmy do tej pory. O to Cię prosimy, Panie, w Twoje święte imię. Amen. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, niech Bóg Wam błogosławi i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia już gdzieś niebawem na żywo. Z Bogiem, Papa. Pa.